Dzisiaj na sklepie towar przyjechał, muszę Wam stroje pokazać, jakie fajne są. W ogóle, czy ja Wam pokazywałam, że ten piękny neon już dojechał? Nie pamiętam, czy na ostatnim vlogu był, czy go nie było, także powiedzcie, że nie robi roboty. <laughs> No i ogólnie już jest tak fajnie. Kasia, zaklimatyzowałaś się już? Czy tęsknisz za zwycięstwa?
Przepraszam, jem.
Przełknij sobie. Fartuszek Kasia ma ładny.
Oczywiście tak, zaklimatyzowałam się, jest fantastycznie. Zapraszamy serdecznie.
Fantastycznie, fantastycznie. <laughs> No to się cieszę. No wiadomo, że człowiek się gdzieś tam... Ja to mam tak, że się właśnie przywiązuję do miejsca, więc nie jakby gdzieś kazali indziej iść, abym pracowała w jednym miejscu, to na pewno byłoby mi ciężko. No a Kasia tutaj ekstra zaklimatyzowała się, rządzi tutaj, więc tak, mówisz.
Gdzie mnie rzucą, tam będę.
Na razie mamy na rok tylko, to zobaczymy, może się uda na dłużej. Oby, mam nadzieję, no ale to różnie bywa. Stroje Wam pokażę, jakie ładne mamy. Wiecie, to są takie stroje z kieszonkami, że można wsadzić protezkę, ale no, ogólnie to są po prostu zwyczajne stroje. To jest taka kieszonka, gdzie można sobie na przykład jakiś taki, wiecie, jak to się mówi, wypełniacz do biustu włożyć, można włożyć protezkę albo po prostu nic nie wkładać. I mi się w ogóle strasznie ten wzór podoba. Dla mnie on jest taki grecki, piękny i wydaje mi się, że, znaczy wydaje mi się, chyba sobie taki <laughs> zakupię, tak to nazwijmy. I jeszcze tutaj, ale mało masz tego, nie muszę Ci coś więcej dowieść. I jeszcze przywiozłam, to Wam się podobały w ogóle te stroje, one były w tamtym roku i wszystkie się wyprzedały. Takie w takie kolorowe kamienie, zielone i teraz to jest nowy wzór, bo to jest w ogóle polska firma, która szyje. I też tak fajnie to jest wszystko, wiecie, uszyte, że można, nie trzeba schować protezki. No, także taki tutaj mamy nowy towar. Kręcone, zobaczcie, ile fajnych modeli. To ja Wam mówiłam ostatnio, oj, nawet taka długa jest. Mega są modne takie kręcone peruki i dużo, nie? Pań nawet oczywiście tak po prostu kupuje, nie że onkologicznych. No więc mamy tutaj dosyć fajny wybór, no i oczywiście też jeszcze na zwycięstwa. Chcę Wam przypomnieć, że Kasia prowadzi naszego TikToka, nagrywa super TikToki, przymierza peruki, ale też prawie codziennie o 14 robi live'y. I jak się nazywa, Kasiu, konto na TikToku?
Peruki ze sklepu Nachemii.
Ale ze sklepu, tak?
Tak, peruki ze sklepu Nachemii, dlatego że ten TikTok tłumaczył sklep chemiczny peruki.
Aha.
I to w ogóle było tak, że wiesz, ludzie jakby nie rozumieli tego kontentu, nie? Więc teraz jest normalnie peruki ze sklepu Nachemii.
Aha.
No i tyle. I zapraszamy serdecznie.
No. I około 14 zazwyczaj są, mówię, nie zawsze, no dzisiaj nie będzie, bo ja tu chyba Kasię zagaduję, ale ogólnie zazwyczaj są, albo w soboty i tam Kasia nie tylko, wiecie, opowiada o perukach, ale też o ogólnie jest życiowo, o zdrowiu, onkologii, o jej leczeniu też, bo mówię, dużo też mamy pań, na przykład pacjentek, więc ogólnie no, poza perukami jest ogólnie tak o życiu. Także zapraszamy. <laughs>
Zapraszamy.
Mam taki apel do wszechświata, że jak mówiłam, że moim największym marzeniem jest to, żeby moje życie nie było nudne i żeby się cały czas coś działo, to ja bym chciała przypomnieć, że ja wtedy miałam naście lat, <laughs> chodziłam do liceum i jakby człowiek dorasta, zmieniam poglądy, więc jeszcze raz mam apel, ja jednak w wszechświecie drogi chciałabym mieć spokój, tak, niech moje życie będzie spokojne, naprawdę, ja chcę, ja zmieniłam zdanie, mi już wystarczy atrakcji, różnych dziwnych rzeczy, które się u mnie wydarzają w przeciągu całego mojego życia. Tak, spokój. To jest rzecz, słuchajcie, która jest najbardziej drogocenna na świecie. Jak człowiek ma spokój w sercu, spokój w życiu, to jest nieocenione, nieocenione. Więc ja, drogi wszechświecie, po prostu tak <laughs> dorosłam, zmieniłam się, jestem mądrzejsza, bardziej dojrzała i jednak proszę o spokój, proszę o spokój. Wystarczy mi już tych atrakcji, które się podziały w moim życiu, naprawdę po prostu po kokardeczkę. Ja potrzebuję ciszy i spokoju. Dosłownie wczoraj rozmawiałam właśnie z moją przyjaciółką i mówię, że ja chyba gdzieś wyjadę sama na jakąś bezludną wyspę, bez ludzi, <laughs> do pokoju bez klamek. Wiecie, że w ogóle, że są takie ośrodki, że się jedzie na przykład na tydzień, jest się w pokoju bez w ogóle żadnych przedmiotów, wiecie, bez klamek, w sensie bez przedmiotów w ogóle, gdzie jest w ogóle przyprószone światło i ludzie płacą za to grube pieniądze i przebywają w takim miejscu, żeby właśnie oczyścić umysł, albo na przykład do ośrodka jadą, gdzie nie wolno mówić, nie? Są ludzie i tak dalej, ale z nikim się nie rozmawia, po prostu taki, wiecie, pełen chill out, dużo jakiejś medytacji, dużo jakiejś jogi, więc ja się śmieję, że chyba też po prostu gdzieś wyjadę <laughs> na jakąś bezludną wyspę, chociaż mi by było pewnie zaraz przykro. Ja ogólnie lubię swoją obecność i moją taką, wiecie, samotność, lubię być sama bardzo, ale tak przez chwilę, przez chwilę. Natomiast teraz, przez ostatni czas po prostu tyle się dzieje, powiem Wam, i jakby ciągle jestem wśród ludzi, tak to nazwijmy, <laughs> że mam wrażenie, że moje akumulatory są tak wyczerpane, że ostatnio jak miałam takie popołudnie, wiecie, gdzie byłam sama przez jakieś 3 godziny, to po prostu nie wiedziałam, co mam w ogóle ze sobą zrobić, po prostu leżałam i patrzyłam w sufit. No, jak ktoś ma taką bardziej naturę introwertyczną, bo ja nie mówię, że jestem introwertykiem, ale po prostu gdzieś tam bardziej ku temu się skłaniam, To mnie pewnie zrozumie, że fajnie być z ludźmi, fajnie się z nimi spotykać, fajnie spędzać czas, tylko że po prostu introwertycy muszą później mieć spokój i czas, żeby naładować akumulatory. No a ekstrawertycy, oni potrafią płynnie przejść z jednego towarzystwa do drugiego, z jednej imprezy do drugiej. Oni właśnie ładują akumulatory poprzez przebywanie z ludźmi. I to jest taka, wiecie, zasadnicza. Panie i drogi wszechświecie, proszę, apeluję o spokój w moim życiu. Jest pięknie, chce się żyć, jest cudownie, <laughs> afirmujemy. Śmieję się, ale dzisiaj nie mogłam spać od 4:00 i leżałam i cały czas w głowie. Wszystko jest cudownie, jestem szczęśliwa, mam spokojne serce, wiecie, po prostu leżałam i tak afirmowałam, że w końcu zasnęło mi się. A jak mi się zasnęło, to już trzeba było wstać. Pokażę Wam moje zakupy, czekajcie. Dwa spody od pizzy, gdzieś jest drugi spód, o, jest dwa spody od pizzy, szynka taka, wiecie, podróbka parmeńskiej, będę robiła taką ala pizzę z camembertem, taką ośmiorniczkę. Kiedyś Wam to pokazywałam na vlogu, to jest tak super przepis, jak będę miała możliwość, to Wam nagram i pokażę jeszcze raz, bo naprawdę mam gdzieś ten przepis na Instagramie, na TikToku właśnie, to jest takie, potem takie robić taką ośmiornicę i macza się właśnie w tym serze camembert. Kupiłam taki pasztet, ale to dla siebie, słuchajcie, jutro na śniadanie z karmelizowaną szalotką deluxe. Ja, słuchajcie, wiem, że pasztet to jest świństwo, a oczywiście kto jest królową pasztetu? Ja. <laughs> Więc czasami sobie po prostu kupuję pasztet, bo lubię i jakby tyle. I zawsze mam poczucie, że jak sobie kupię właśnie na przykład z tej firmy, to jest ten pasztet jakoś lepszy niż, wiecie. <laughs> Tak się łudzę. O, kupiłam sobie łososia, znaczy sobie ogólnie. Taki serek też z Deluxe, to jest ser brie z pesto i z cebulą, bo jak przyjedzie właśnie w piątek mój brat, to chcę, żebyśmy tak zrobili taką dechę, wiecie, różnych rzeczy. Rzodkiewka, tu jeszcze ta szynka, ser blue. Ja po prostu mówię Wam, zakochałam się w tym serze, zakochałam się. Takie paróweczki na śniadanie, ser do posypania, takie dla dzieciaków kupiłam ciepłe lody. Na stół jeszcze, o proszę bardzo, takie chorizo już pokrojone i do tego jeszcze, to też, nie wiem, mam nadzieję, że to będzie dobre, gorgonzola, mascarpone i to jest zasypane tymi pistacjami, więc wiecie, dzisiaj takie zakupy, których ja zazwyczaj nie robię, bo wiecie jak ja jem, ja jem bardzo prosto i monotematycznie. Kabanoski, akurat te kabanosy powiem Wam lubię, z Tarczyńskiego. Jakieś owocki też, jabłuszka, Takie cukiereczki, proszę bardzo, bombony familijne, truskawkowe, truskawy, które pewnie mają więcej chemii niż skąd one są w ogóle? Z Hiszpanii. No, ale kupiłam. Takie jogurciki też, może dzieciaki będą chciały, takie jakieś takie fajne pokupowałam, znaczy przynajmniej ładnie wyglądają w takich kubeczkach. Sama bym spróbowała, powiem wam, chociaż ja na przykład jogurtów w ogóle nie jem. Kiedyś miałam taką fazę, jak jeszcze byłam na onkologii, pamiętam, że i to taka pielęgniarka właśnie mnie zaraziła tym, kupowałam sobie taki wielki jogurt Activii i tam wrzucałam owoce i musli i to po prostu sobie tak jadłam, wiecie, jakby na takie drugie śniadanie. No i pyszne to było. I to pamiętam, że chyba przez rok czasu jadłam dzień w dzień to samo, tą Activię z tymi owocami. Zobaczcie, jeszcze takie jakieś deserki z ciasteczkami, fajne to jest. Almetta, pieluchy, kochani. Oczywiście wiadoma sprawa. Pieluchy muszą być, bo bez pieluchów nie ma życia. Nie ma życia. Almettę z chrzanem, moja ulubiona, tak samo. Jeszcze jeden kupiłam, ten niebieski serek, ale to wszystko na dechę. Camemberty właśnie kupiłam do tej pizzy, żeby sobie właśnie potem maczać. Muszę Wam ten przepis jeszcze raz nagrać, bo wiadomo, pewnie nie mogliście nie widzieć tego vloga. Taka paka sera, keczupik, jeszcze bieluch się zagubił, cola zero, takie tulipany, żeby już nam, wiecie, wiosna przyszła jeszcze szybciej. Jeszcze dla chłopaków, bo oni lubią chipsy, kupiłam Pringlesy i kupiłam jakieś takie, wiecie, meksykańskie, tak, meksykańskie barbecue sauce. I kupiłam to w ogóle, kurczę, sama jestem ciekawa, to jest taki tajemniczy smak Super Mario. Nie wiem, może otworzę jeden. One się chyba nie popsują później, nie? Dobra, otworzymy. Otworzymy, bo jestem taka ciekawa. Co to jest za smak? No. Ach. Dziwne. Nie wiem. Nie jestem, jeszcze jednego spróbuję.
Taki trochę kwaśny. Są takie chipsy właśnie. Nie wiem, czy to w ogóle nie jest popularne w Anglii. Że one są takie kwaśne. Tylko co to jest za smak? Nie wiem. Czy to jest dobre? Też nie wiem. No, także widzicie, ja to zapłaciłam 300, ile tam mówiłam Wam? 340, 350 zł. No i widzicie, tak naprawdę same pierdoły, tak, jakieś takie na deskę i tak dalej. Nie ma żadnych konkretów na obiad na przykład, jakieś słodycze i w ogóle. No ale myślę, że to dużo kasy, nie? Na takie w zasadzie pierdoliny, jakieś słodycze, jakieś takie serki, nie serki. Część słodyczy wyniosę do garażu, a część schowam do lodówki, bo nie wszystko się pomieści. W ogóle powiem Wam zamieszanie takie, że... A jeszcze w ogóle nie mówiłam Wam, że nie w ten tydzień, tylko następny jadę na 40. No, na taki krótki wypad, powiedzmy weekendowy, na Maltę. Moja Iza robi właśnie 40 w takim miejscu, więc mega się cieszę. Z jednej strony się mega cieszę, z drugiej strony <laughs> powiem Wam, że ja to bym najchętniej posiedziała w domu. Ja wiem, że jak już tam będę, to się będę w ogóle mega cieszyć. Ja mam taki problem ogólnie z wychodzeniem gdziekolwiek, że tak jak Wam mówiłam, że mi się nigdy, nigdzie nie chce wychodzić. Jak już jestem, to jestem szczęśliwa i jest super, ale mówię, ten sam, nie wiem co jeszcze schować do garażu, ten sam etap niekoniecznie. No więc tak, więc jeszcze taki wyjazd nie czeka i za następny tydzień albo za dwa jadę do Niemiec z kolei, ale to już, że tak powiem, służbowo. Tak, służbowo, bo jadę do fabryki, gdzie produkowane są właśnie protezy piersi dla Amazonek, gdzie robione są biustonosze. Oczywiście nie tylko dla Amazonek, ale ja tutaj, wiecie, ja się zajmuję głównie tą tematyką, więc dostałam zaproszenie właśnie z Anity, żeby do nich pojechać i zobaczyć, jak ta fabryka wygląda, jak tam jest to wszystko szyte, jak są tworzone protezy i tak dalej, więc jestem bardzo ciekawa, no bo Anita to jest taka, wiecie, firma olbrzymia, która sprzedaje w całej Europie i znana w ogóle z tych takich produktów dla Amazonek, ale oczywiście też jak sobie pomyślę, że <laughs> wrócę z Malty i zaraz będę leciała do Niemiec, to po prostu mam jakiś ugniot w sercu.
No, ale a potem już nie mam żadnych planów i cieszę się, powiem Wam, cieszę się, bo chcę siedzieć w domu, chcę się nudzić, chcę oglądać Netflixa, czytać sobie książki, słuchajcie, i będę szczęśliwa. Znaczy na tych wyjazdach też mówię, będę na pewno szczęśliwa, tylko po prostu trochę za dużo, wiecie, tego wszystkiego. Za dużo grzybków w barszczu. O, jak jest za dużo, to też źle. Jak ktoś powie, Boże, narzekasz, ja bym po prostu życie oddał, żeby tak, nie wiem, jeździć i tak dalej. Tak jak od ostatnim filmem oczywiście wiedziałam, że jak powiem, że no po prostu nie miałam, nie najlepiej się czułam na tym wyjeździe, to wiedziałam, że tam ludzie się oczywiście, wiecie, zbełtają, że a tak, ten, jeździsz, jeszcze narzekasz. No, nie, jestem wdzięczna, słuchajcie, że mogę gdzieś wyjechać i zobaczyć świat. Jestem naprawdę mega wdzięczna, ale mówię, no różne rzeczy się zdarzają i dobrze o tym wiecie, bo nie jedna osoba mi już pisała o swoich perypetiach też na wakacjach, że akurat dane sytuacje wydarzyły się akurat w tym momencie. Zresztą jak wiecie, kiedyś studiowałam psychobiologię, studiowałam, za dużo powiedziane, robiłam takie szkolenie długie, przerwałam w końcu to, ale prawie rok czasu uczęszczałam prawie co weekend na zajęcia. Opowiadałam Wam już, że po prostu gdzieś tam to dla mnie już było za bardzo odklejone, no ale tam właśnie pani doktor, bo to prowadziła te zajęcia pani doktor, taka pani doktor, wiecie, która kończyła medycynę i która lata pracowała w ogóle w służbie zdrowia, była laryngologiem. To ona właśnie też opowiadała, że dlaczego... Co się stało? Co się stało? Kto płacze? Perełcia? No, opowiadała, że dlaczego ludzie najczęściej chorują na wakacjach. I to nie jest tak, że to się zdarza tylko nam, tylko mnóstwo ludzi choruje na wakacjach, bo organizm w końcu ma takie, wiecie, przyzwolenie na to, bo tak to cały czas coś się dzieje, cały czas coś robimy, cały czas w napięciu, cały czas w pędzie. Na przykład, wiecie, dom, dzieci, zajęcia, praca, gotowanie, ogarnianie i tak dalej. I nagle jedzie się na te wakacje, nie ma się, wiecie, żadnych obowiązków, człowiek nie jest spięty i organizm wtedy mówi tak, okej, to możemy w końcu pochorować, możemy te wszystkie stresy z siebie zrzucić, to jest najlepszy moment i wydaje mi się, że coś takiego jest. Ja powiem Wam, że ja ogólnie kiedyś, dobra, się rozgadałam, ale szybko, ja ogólnie kiedyś chorowałam przed każdym wyjazdem, przed każdym wyjazdem. Jak sobie cofniecie moje vlogi i zobaczycie parę dni przed wyjazdem, ja zawsze byłam chora i jeszcze jechałam chora. Później to już wiecie, jak byłam przed wyjazdem, to już po prostu mówię, Tam i brałam antybiotyk. Potem sobie pomyślałam, że przecież to jest po prostu bez sensu, żeby tak sobie brać antybiotyk, gdzie nie potrzeba. I od kilku właśnie wyjazdów wstecz, wiecie co, wyluzowałam. Po prostu jakby nastawiłam się, że ja będę chora i że jakby się nic nie stanie, że to jest normalny stan, przecież zawsze jestem chora, pochoruję sobie i wejdę ładnie w wakacje i nie wiem, jakoś to zadziałało może na mój umysł i no i nie byłam chora. Nie byłam chora, no, chociaż na Sri Lance byłam w trakcie, ale to tak wiecie, delikatnie, bardzo delikatnie. Także coś w tym jest, kochani. Coś w tym jest. Dobra, teraz pakujemy. Muszę teraz upchać do lodówki. Dużo kasy, nie? Na takie w zasadzie pierdoliny, jakieś słodycze, jakieś takie serki, nie serki. Bez żadnej chemii też. No. Chodź, chodź Perełciu. Chodź, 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 chodź. Chodź tutaj maleństwo, chodź, połóż się tutaj. Połóż się i będziemy się czesać. Chodź, poczeszemy się, bo ostatnio miałaś... W ogóle jest teraz, słuchajcie, tyle sierści, że to jest jakaś masakra, masakra. Chodź tu, chodź kochanie. No tak, pokaż brzuszek. Pokaż brzuszek, pokażemy, jaki ty jesteś grzeczny kotek. Jaki ty jesteś grzeczny kotek, tak. Lubisz takie czesanie, tak. Ojeju, jeju, ciocia, grzeczny koteczek. Wspaniały, grzeczny koteczek. O, no chodź, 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 chodź. Chodź, trochę uczeszemy, tak? Bo cały dom jest w sierści. No chodź, tak, pięknie. Co za grzeczny kotek. Ojeju, jeju. Ojeju, jeju. Patrz ile. No chodź, no nie bój się. No chodź. Chodź tutaj troszkę, tak. Tak. No dziadziuś Mirek przyjedzie i co powie? Nie czesałaś wcale kotów. <laughs> Przyznam się Wam, że ja nie czeszę kotów codziennie. A powinnam, ale nie robię tego, bo nie wiem czemu, bo mi się czasami po prostu nie chce. Taki brzuszek piękny tutaj uczeszemy. Chodź, bo tu się zaraz robią najczęściej właśnie jakieś te... O, uczeszemy i tutaj, tak? Na szyjce. O, zobacz, ile tego jest. No daj szyjkę, daj jeszcze, daj jeszcze. Chodź tutaj, Perełcie, chodź. Chodź, koteczku, chodź, malutki, tak? O, jaki grzeczny kotek, jaki grzeczny kotek. Niemożliwe to jest. Niemożliwe.
Że można być takim grzecznym kotkiem. Tak? Hopa lala. Już? Już? Tak szybko. Następna. Chodź, Liluś, chodź. Chodź, Lilulka. Chodź, kochanie, chodź, masz. Masz. Ale chociaż troszeczkę. O, jak przyjemnie, Lilunia. Tak? Tak fajnie pancia czesze. Chodź, tu połóż się na brzuszku. O, tak, chodź, przyczeszemy tutaj tak troszkę. Musimy, o, jak fajnie. Chodź, Lilunia, chodź, chodź. Chodź, chodź. Chodź, nie, o, ojej, jej, jej. Musimy brzuszka trochę poczesać. O, żeby się kutuny nie porobiły. Ojej, zobacz, ile sierści wychodzi. Ojejku, pociągłam cię, kołtunik się tam zrobił. Chodź no, chodź no, chodź, Lilunia, chodź. Chodź, wiem, że nie fajne to jest takie czesanie, no ale trochę, no trochę, trochę chociaż połóż się jak perełcia. No połóż się, patrz, bo tu już się kołtun robi pod pachą. O, widziałaś? Nie można takich rzeczy robić. Nie można. O, jak pięknie wyczeszemy koteczka. Jak pięknie, jak pięknie. Jesteś wspaniałym kotem, tak? Wspaniałym kotem jesteś, takim kochanym, taki kochany kotek, taki kochany. No, chodź jeszcze, Lilunia, chodź. Słuchajcie, dzisiaj totalnie wiosennie, marynareczka, trampeczki, jest cieplutko, 18 stopni, także po prostu serce się raduje, od razu lepszy humor. Idę w ogóle na makijaż permanentny, powiem Wam, że nie byłam już 2 lata, a powinno się co roku chodzić i też jak się chodzi co roku na o, to jest to jakby dużo taniej to wychodzi, nie? No, ale ja już 2 lata ponad nie byłam i chciałam Wam teraz tak nagrać i pokazać przed i po, ale mam te brwi pomalowane, bo dzisiaj byłam, wiecie, i w Tauronie, miałam spotkanie, jechałam na onkologię, a jeszcze te włoski, wiecie co, normalnie po wakacjach po prostu mi się wybieliły, jak to od słońca. Więc Wam nie pokażę przed i po, pokażę Wam po. No, więc idę teraz 2 godzinki. Słuchajcie, ostatnio byłam na ustach, teraz na brwiach. No, już będę odpisowana, słuchajcie, na wakacje. Ja ogólnie robiłam permanentne, tu powiem, jakby tu ktoś nowy był. Robiłam w trakcie chemioterapii, dostałam zgodę od pani doktor na zrobienie makijażu permanentnego i to była najlepsza decyzja, jaką podjęłam <laughs> w moim życiu. Może nie najlepsza, ale naprawdę po tym, jak mi wypadły włosy i rzęsy i miałam w ogóle ten makijaż permanentny brwi, to naprawdę ta twarz jakoś wyglądała, wiecie, jednak brwi są mega istotne. No i naprawdę super, to była, mówię, jedna z lepszych decyzji w moim życiu. No i tak już później, wiecie, zaczęłam robić te permanentne, bo i kształt inny i tak dalej.
Wiecie, nie wygląda to źle, ale już ten makijaż jest trochę słabszy, więc dobra, idę, żeby się nie spóźnić i pokażę Wam później efekt po. Jak Wam się, kochani, podobam jako pani psorka? <laughs> O Jezu, tak jakoś inteligentnie, jednak okulary dodają inteligencji. To są, wiecie, takie okulary bez szkiełek, bo szykuje się impreza pod hasłem przebieranek i przebieramy się, że tak powiem, w postać jakąś czarodziejską, więc zakupiłam nam z Dawidem okulary i do tego takie krawaty, wiecie, z Harry Pottera. No, i coś tam wymyślimy. Niskim sumptem, bo wiadomo, że potem nie macie tych rzeczy wykorzystać. No, ale ja lubię takie, wiecie, przebieranki. Fajnie te okulary wyglądają. Tak naprawdę inteligentnie wyglądam. Tak mi się wydaje, oczywiście. Dajcie znać, <laughs> czy by mi okulary pasowały. No, także brewki, kochani, wyglądają dzisiaj tak, bo miałam Wam pokazać, jak wygląda, że tak powiem, po zabiegu. No więc dzisiaj jest drugi dzień i ja jestem bardzo zadowolona. No, ja już wiecie, co robię u Madzi, mówię, robię brwi u Madzi już trzeci albo czwarty raz i jestem zawsze bardzo, wiecie co, z tych brwi zadowolona. Kolor się też bardzo długo utrzymuje. No mówię, teraz byłam ostatnio 2 lata temu i dalej jeszcze ten makijaż wyglądał bardzo dobrze. I co lubię też u Madzi, to, że Madzia też to robi szybko. Robi to szybko, bo ona zajmuje się tym, wiecie, już bardzo, bardzo, bardzo długo i ma, wiecie, mega wprawę. Więc zajęło nam to chyba godzinę 15, jakoś tak. Być może też dlatego, że no ja mówię, ten makijaż u mnie jeszcze był bardzo fajnie widoczny. Po prostu wymagał tylko odświeżenia, no ale jest to fajna opcja, bo ostatnio na ustach byłam 3 godziny, jakoś tak, nie pamiętam, ale bardzo długo. I już naprawdę myślałam, że nie wyleżę, a tutaj ciach, ciach, wiecie, super, pogadałyśmy sobie, jakbyśmy się widziały, wiecie, miesiąc temu, co najmniej. Także było też bardzo, wiecie, sympatycznie, a przede wszystkim, no mówię, zobaczcie, ta brew naprawdę fajnie wygląda i wydaje mi się, że nie jest też, wiecie, za mocna. No, ja ogólnie nie lubię takich, wiecie, ja lubię taki mocniejszy efekt, ja po prostu lubię ciemniejsze brwi, tak już mam i czasami właśnie mi piszecie, że za ciemną na przykład mam hennę. Ja naprawdę lubię to i lubię u siebie taką hennę i lubię też u kogoś, jak ma ciemne brwi. Nie wiem, po prostu nie potrafię Wam tego wytłumaczyć.
Ale taki efekt mi się właśnie najbardziej podoba, więc tak, kochani. <laughs> Nie no, super są te okulary, po prostu uważam, że super. No, także kochani, tak, dziękuję oczywiście, że byliście ze mną na tym vlożku. Serdecznie Was, kochani, pozdrawiam, ściskam i całuję. Życzę Wam dużo, dużo zdrówka, pogody ducha i spokoju w sercu. Zostawcie serduszko, zostawcie komentarz. Będzie mi strasznie miło, jak zawsze. Bardzo, bardzo miło i będę szczęśliwa, <laughs> jak zostawicie ślad po sobie, także ściskam.